Uwaga! Wszystkie postacie, historie i inne takie w karaoke Sasport Story są całkowicie wymyślone. Dystans zalecany. Jeśli format się podoba, zasubskrybuj kanał, kliknij w dzwona i być może będzie tego więcej. Pozdrawiam, Tomasz Chrząstek. Ksynema jak tylko wysłuchała Renatę, postanowiła szybko działać. Zamówiła hiszpańską piosenkę na karaoke i wezwała wsparcie do Let's Playa. Let's Play, zabrzańska miejscówka, gdzie tajni funkcjonariusze szlifują umiejętności strzeleckie. No i strasznie dobrze się bawią. A witaminy w formie szotów przygotowują na barze do Brawa. Oraz Nawojka. W Let's Playu na prośbę Ksynemy pojawiła się pilnująca porządku w Dolnej Milenadia wraz z Ziemowitą. Są też agenci Bogna i Bogdan. Chcielibyście, abym wam powiedział o ich niekonwencjonalnych metodach, ale nie powiem, bo aż wstyd. Jest też Lena, którą mieliście okazję już poznać. Lena to ekspertka od podsłuchu. Słyszy wszystko. Mówi się, że nawet wasze myśli. Ha! Poznajcie agentkę Arletę. Jak przyciśnie świadka, to przestaje być Jehowy. Jest oczywiście obecny Szama, kierownik ochrony zadłużonej firmy ochroniarskiej. Nasze dziewczyny na barze do Brawa i Nawojka czują się zaopiekowane, kiedy Szama jest na obiekcie. Jest też kowboj Przemysław. Nasi funkcjonariusze chyba nie wiedzą, że nasz kowboj jest skorumpowany przez Andrzeja z Browara. No właśnie, gdzie jest i co robi Andrzej?
No i kogo tu widzimy? Alwin. Kiedyś postrach towarzystwa. Przewalił całą kasę na zabaweczki. Teraz szuka roboty u Szamy. Co wymyśliła Ksynema? Czy wspólnymi siłami z pozostałymi funkcjonariuszami powstrzymają niecne plany Tejdiego? Jedno jest pewne. Dalej nie subskrybujesz kanału. Nie powiedziałaś o serialu innym. Nie klikłaś, droga koleżanko, w dzwona. To jak masz wiedzieć, co się dalej wydarzy? Napisz za to w komentarzu, co robi Andrzej.